Witajcie widzowie, z tej strony Cytron siedem. Witam was w pierwszym odcinku z gry Plants versus. Zombies Replanted. Plants versus. Zombies Replanted jest to odświeżona wersja pierwszej części Plants versus. Zombies. Zatem sobie przejdziemy ją. Kilka odcinków będzie, ale niestety od nowa ten odcinek muszę nagrywać, bo musiałem ustawić, bo źle sobie ustawiłem, wiecie. W sumie ta gra praktycznie się nie różni tym, co zwykłe Plants versus. Zombies jeden, tylko odświeżoną grafiką, nie? Plus dodatkowo możemy sobie tutaj wybrać skiny, których ja nie będę brał, bo po co? Gramy ze zwykłymi zombiaczkami. Niepotrzebne nam jest to, żeby grać z innymi zombiaczkami. Ja tu jeszcze sobie troszkę przyciszę tą gierkę, żeby też wam tu nie było za głośna gierka i żebyście mnie dobrze słyszeli, tak? Sobie przyspieszymy to. To i tak pierwszy poziom. Co tu się może dziać? Dostaliśmy słonecznika. Dobra, standardzik. Piątkowa seryjka. Także więc jest git. Moi drodzy. To jest bardzo chillowa gierka. Tutaj można się normalnie sobie tak wychillować, że nie ma co, więc dlatego ta seryjka jest w piątek, żeby sobie tak jakby wychillować się po całym tygodniu. Więc wiecie, widzowie, tak to jest, no.
No i ja w tej serii nie będę gadał za bardzo, bo też sam chcę się wychillować. Wiecie, jak to jest. Dobra. Więc cały tydzień praktycznie regularność. Wow! Cytron. Tak, dokładnie. Regularność. I będzie ta regularność. Byleby nagrywać te odcinki i będzie git, więc będzie regularność wtedy. Jak wiecie, nie ma konkretnego czasu publikacji odcinków. Po prostu o której, o której chcę, publikuję. I tyle. I taki ten był po prostu se zaplanowany, wiecie? Na to, żeby się pojawił o danej godzinie. Więc wiecie, tak to jest i o to chyba cho- i o to chodzi, no. Wybuchniemy sobie, bo możemy tych zombiaczków. Także więc powiem wam, że całkiem szybko nam to idzie. Więc szczerze, ta seria chyba będzie najkrótszą serią, mi się coś zdaje. Bo to jest już który poziom? Czwarty. A my już tu po prostu jesteśmy prawie w połowie pierwszego z pierwszych leveli.
Więc widzicie, jak jeszcze się przyspiesza, tym bardziej szybko to idzie. Bo można tu w końcu przyspieszać. Będę to wykorzystywał, moi drodzy. I tak. No, po co postawiłem teraz tego piszutera, jak przeszliśmy poziom. Dobra, mamy kręgielki. Szalony Dave. Oczywiście, Crazy Dave. Usuwamy piszutery. I powiem wam szczerze, następny odcinek zagram sobie na padzie. Kurde, wróciłem na marne. A nie, trafiłem jakiegoś. Znowu. Ej. Nie wiedziałem, nie widziałem zombiaków, ale trafił dwa razy. Mimo że nie wiedziałem, że tam są, nie? Te wybuchowe zostawimy sobie na koniec. No może nie, bo ich i tak od zarąbania nam dają. No i przeszliśmy to. Dosłownie w mgnieniu oka.
Dla niektórych, szczerze, może być to za szybkie, te dwa i pół przyspieszenie, no ale dla mnie to odpowiada, jak widzicie, przechodzę to bez problemu, tak? No oczywiście, owszem, jest trudniej grając na przyspieszonym. No ale bez przesady, nie? To, to jest prosta gra. Kiedyś, jak pierwszy raz to się grało, to była trudna, a teraz to żaden problemik. Dwa zombiaki sobie minami się rozpierdzieli. Przyspieszymy to już. Dobra. Przeszliśmy to. W mgnieniu oka. Dosłownie w mgnieniu oka. Ja praktycznie nie patrzę na cały ekran. Grając w to, powiem wam szczerze, widzowie. Także więc to grę da się przejść nawet na tym maksymalnym przyspieszeniu. Bez żadnego problemu. dziesięć minut odcinka. My jesteśmy na siódmym levelu. Pierwszych tych poziomów na zwykłym, na zwykłej planszy pierwszej. Więc czy to jest problem to przejść po prostu? Nawet i za jednym razem? Raczej chyba nie.
To jest ten moment, gdzie możemy przyspieszyć. Nawet widzicie, wyczułem, gdzie zombiak będzie szedł. No widzicie, widzowie, to naprawdę szybko potrafi iść ta gierka. I to bardzo szybko. A co najważniejsze, uspokaja. To jest też fajne, że ona uspokaja. Nie wiem, postawiłem go, jak go wziąłem, bo nie chciało mi się go odkładać z powrotem. No i co? Kolejny poziom. Widzicie, player to press to join, nie? I dobra. No, biorę taki zestaw. I tak wszystkiego nie wykorzystam. Więc po prostu żyćko, nie? Tu grę będziemy przechodzić w sumie tak na sto procent. Więc chciałbym też przejść, wiecie, te survivale, nie survivale i inne po prostu poziomy, które tutaj są. Czyli wszystko. Więc może jednak tych odcinków trochę będzie.
Z tej seryjki, z Plants versus. Zombies. Możemy przyspieszyć, to jest ten moment. No i co? Da się, da się. Szybko i sprawnie przejść każdy poziom w tej grze. Dobra. Tutaj też szczerze nie ma o czym mówić. Więc możecie pisać jakieś fajne rzeczy, jakieś fajne tematy dawać. Ja z chęcią będę na nie z wami rozmawiał. Bo tu serio nie ma o czym gadać. Skupiając się na grze, się chilluje i o to w tym chodzi. A wy oglądając to też się chillujecie. Także więc widzicie, widzowie. Ta gra jest prima sort na ostatni dzień, w którym jest sobota czy szkoła. Po szkole sobie obejrzycie, odpoczniecie normalnie, na chillu.
Może to będzie trochę inaczej, ale dobra. Ciul. No zjedz se. Tu już się zaczynają trochę schody. No ale ciul z tym, nie? Na luzie się nam uda to. Widzicie, jak ogarnięta sytuacja szybko. To jest przedostatni poziom tak w ogóle. Pierwszych tych leveli. A to dopiero dwudziesta minuta odcinka będzie. A my jeden cały świat przeszliśmy praktycznie. No jeden, jedne poziomy. Więc widzicie, widzowie. Jak teraz sobie tak myślę, to my chyba będziemy przechodzić po jednym w całym świecie w Plants versus. Zombies. To nie można tego nazwać światami. No ale ja będę tak to nazywał. Pozwólcie i tyle, nie?
Widzicie, jaka tu jest armia już potężna tych roślin. To tak dosłownie. To wszystko pada no praktycznie od razu, nie? Mamy grzybka. Także więc mamy teraz noc. Widzowie. Dave sobie tutaj pierdzieli. Pierdzielun. A my co? Kończymy na dzisiaj. Kończymy na dzisiaj. Także więc co? Do zobaczenia. Pa. Na razie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Już niebawem.